Czytając Wasze wszystkie komentarze, za które serdecznie dziękuję, muszę na chwilę wrócić jeszcze do filmu dotyczącego tej oto magicznej folii aluminiowej odbijającej ciepło. I tylko przeczytam tekst od producenta, że ta folia chroni tylko i wyłącznie przed wilgocią. Ja dodałbym jeszcze, że wytwarza warstwę poślizgową pomiędzy wylewką a styropianem. No i najważniejsza cecha to linie co pięć centymetrów, które znacznie ułatwiają montaż rury ogrzewania podłogowego. I tyle. A jeżeli usłyszycie od jakiegokolwiek wykonawcy, że jest to folia odbijająca ciepło i będzie dwadzieścia procent lepiej grzała podłogówka, to gońcie dziadygę, im szybciej, tym lepiej. Będzie was to taniej kosztować. Naprawdę mniej nerwów i spokojna głowa. A na końcu może się okazać, że może nawet będzie cieplej, ale trzeba tylko dobrze i prawidłowo rozłożyć rury z ogrzewania podłogowego. I sama folia, a raczej kolor jej, nie ma tu nic do rzeczy.